No to dzień dobry, misiaczki, w ten piękny dzień. Ja jestem Jakub Kotuła, to jest Fit on Trip i dzisiaj znajdujemy się w Panama City. Tak jak wam mówiłem w poprzednim filmie w Bocas del Toro, że Panama jest taka bardzo amerykańska, to znaczy wiadomo, jest w Ameryce Środkowej. Chodzi mi bardziej o Stany Zjednoczone, że w Panamie, tak jak mówiłem, walutą jest Balboa, ale narodowym jakby banknotem już jest dolar. A co do tego jeszcze usłyszałem niedawno, że chcą, żeby oficjalną walutą również było euro. Także w którą stronę to zmierza? Zobaczymy. Zresztą, tak jak widzicie za mną, Panama City jest ogromna, jest tak naprawdę najbardziej zmodernizowanym miastem w Ameryce Łacińskiej. Mnie trochę przypomina, nie wiem, z filmów naprawdę ze Stanów Zjednoczonych jakieś miasto, nie wiem, Chicago, Nowy Jork. Panama City ma dwa najwyższe budynki również w Ameryce Łacińskiej. Najwyższy jest chyba w Chile, nieważne. Do tego jest uważany za raj podatkowy, dlatego jest tu niesamowicie dużo banków, a większość właśnie tych największych budynków to właśnie budynki banków.
Get on it.
A teraz małymi kroczkami będziemy się zbliżać do starego miasta, które nazywa się Casco Viejo. No i tam też coś sobie nagramy. Także chodźmy. I tak jak wszędzie, każdy chce zarobić, więc sprzedaje to, co może. No, w Polsce byłby już mandacik za nieodprowadzenie podatku, za niezarejestrowanie firmy.
No i właśnie wchodzimy w teren nazwany Casco Viejo. Czyli tak jak możecie zauważyć, za mną, koło mnie, z boku widać już takie fajne hiszpańskie stare budownictwo, budynki, wąskie uliczki, kolorowe domki i tak dalej. Trochę jest ruch, a ja nie wiem, gdzie idę. Where are we going? Okay. Staramy się, żeby nie potrąciło nas auto. Left side, right side, straight. Okay. Dobra, koniec tych budynków. My teraz przedzieramy się przez takie prawie że getto niedaleko Starego Miasta. W poszukiwaniu supermarketu, ponieważ zachciało mi się jeść i pić, a najkrótsza droga właśnie prowadzi przez takie oto mniej ciekawsze miejscówki. No niestety jest to chyba tak niebezpiecznie, że Emily nie chce tędy iść. I ogólnie zapytaliśmy się trzech osób o to, którędy najszybciej do supermarketu, to powiedzieli, że tędy nie przejdziemy, bo nas zabiją. Ile w tym prawdy, nie wiem, ale skoro kilka osób tak mówiło, no dobra, no, idę naokoło. No i ciul. Obraziła się. Ale przynajmniej wiem już, tak, tylko się jeszcze bardziej utwierdziłem w tym, dlaczego podróżuję sam. Don't be angry. <laughs> No i misiaczki, niestety nie udało mi się nagrać najważniejszego za dnia, a w sumie nocą też mi się nie udało nagrać kanału panamskiego, czyli czegoś, bez czego ludzie musieliby robić drogą morską dużo, dużo kilometrów więcej, jeżeli chodzi o Amerykę. No, śmieszna historia jest z kanałem panamskim, ponieważ budowano go 12 lat.
Zaczęli go budować Francuzi, ale że oprócz robienia niczego i partolenia całej roboty, to Amerykanie wzięli się za pracę. Amerykanie skończyli jakby budowę kanału panamskiego, przy którym zginęło prawie chyba z 300 osób. Więc co wam mogę jeszcze o kanale panamskim powiedzieć? To, że tak naprawdę jest niesamowicie dochodowy, ponieważ rocznie przepływa przez niego około kilku milionów jachtów i statków, co daje tak naprawdę dosyć spory zarobek Panamie. Jestem już w Kolumbii i cisnę łapać stopa na południe, bo mogę. I znowu kolejny problem, bo nie mam pieniędzy. <laughs> Mam na karcie tam jakieś, na wizie, ale nie mam gotówy, więc na razie jestem w dupie. Ha! Dlatego jeżeli podobał wam się ten odcinek albo inne, zostawcie suba, dajcie lajka. Jeżeli nie przeszkadzają wam przestery przez wiatr, to również możecie gdzieś tam skomentować, udostępnić, polecić znajomym i widzimy się w Kolumbii.